Witajcie! Jak wiadomo, każda mama chce zwiększyć swój poziom komfortu w okresie laktacji. Większość mam coraz częściej sięga po wkładki laktacyjne. Dzisiaj chcemy przedstawić produkty trzech producentów, które można znaleźć w naszej ofercie. Pierwszy produkt to wkładki laktacyjne Bocioland. Nie da się ukryć, że pierwszą zaletą, która przykuwa naszą uwagę, to stosunek ceny do ilości wkładek w opakowaniu. W opakowaniu znajduje się sto sztuk. Każda sztuka zapakowana jest w higieniczne osłonki, dzięki czemu mamy pewność, że wkładki są w nienaruszonym stanie. Posiadają dość spory przylepiec, który uniemożliwia przemieszczanie się podczas aktywności ruchowych. Średnica takiej wkładki to około dziesięć centymetrów. Są naprawdę wyjątkowo cienkie, co daje poczucie dyskrecji i komfortu, a dzięki superabsorbentowi doskonale wchłaniają nadmiar pokarmu oraz utrzymują wilgoć wewnątrz wkładki. Każda taka wkładka składa się z następujących warstw. Zabezpieczająca przed przeciekaniem, oddychająca warstwa zewnętrzna, która bardzo dobrze podnosi komfort i uczucie świeżości, wkład superabsorbujący oraz warstwa izolująca wilgoć, pełni taką dodatkową ochronę, daje gwarancję działania. Kolejnym produktem, który chcemy przedstawić, to wkładki laktacyjne Canpol Babies. Zarówno w przypadku wkładek Bocioland, jak i wkładek Canpol stosunek ceny do ilości jest dość sporą zaletą. W opakowaniu znajduje się sześćdziesiąt sztuk. Wkładki Canpol również zapakowane są w foliowe woreczki, co zapewnia poziom higieny i wygody w domu oraz poza nim. Wyposażone są również w samoprzylepne paski, które zapobiegają przemieszczaniu się podczas dnia. Produkt składa się z trzech warstw: warstwy zabezpieczającej, izolującej i oddychającej. Średnica takiej wkładki to około dziesięć centymetrów. Wkładki wykonane są z dobrej jakości materiałów, dzięki czemu nie podrażniają delikatnej skóry oraz nie wywołują uczucia dyskomfortu podczas użytkowania. Ostatnim produktem, który chcemy przedstawić, to wkładki laktacyjne Johnson's Baby. Wkładki te w przeciwieństwie do Bocioland oraz Canpol są znacznie grubsze. Są wyjątkowo wygodne i posiadają profilowany kształt. Średnica to około dziewięć centymetrów. Wszystkie te wkładki zapakowane są luzem w kartonowym pudełeczku. Dzięki umieszczonym plastrom nie musimy obawiać się, że wkładki będą się przemieszczać podczas wykonywanych ruchów. Materiał jest bardzo przyjemny, nie powoduje podrażnień oraz nie wywołuje stanów alergicznych na skórze. Wkładki są wyjątkowo chłonne, dzięki czemu nie musimy obawiać się przemoknięcia w przypadku y, obfitych wycieków. Y, mimo że wkładki są stosunkowo y, grube, to zachowują swoją dyskrecję. W opakowaniu znajduje się pięćdziesiąt sztuk.